Łatwo Gang na nasz wyjazd do Brazylii zrobił sobie piękną
I, i widziałam, i widziałam, że udało im się spotkać z Neymarem.
fryzurę. Nie mogłem zostać obojętny.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych poje...
Ale najpierw zapraszam na wycieczkę po brazylijskich fawelach.
To nie sobowtór.
Witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku, proszę państwa, z Brazylii, z tym oto panem.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w brazylijskich przygodach.
Udajemy się, proszę państwa, do faweli. Są dwie takie fawele, są na nich robione wycieczki. Jest pierwsza, to są tam Santa Maria. To jest już taka fawela, gdzie tam Michael Jackson nagrywał swój teledysk. Też, jeżeli oglądaliście moją serię z Kolumbii, to wiecie, że to są takie fawele, które no one są specjalnie przygotowane pod turystów. Chodzi mi po prostu o to, że nie jest to turbo przypałowa e, miejscówka, aczkolwiek na pewno trzeba tam będzie e, mimo wszystko trochę uważać. Zostańcie z nami do końca, będzie działo się bardzo dużo rzeczy.
Będzie bardzo emocjonująco.
E, ty mnie chcesz nauczyć trochę TikToka, ja cię mogę nauczyć YouTube'a, to zawsze musisz, wiesz, hypować, nie?
A no, no.
Musisz mówić, że będzie przejebać.
Dobra, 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 to będzie roz...
Dojechaliśmy na miejsce spotkania z przewodniczką.
<laughs> Szkoła Freeza.
Powiedziała, że normalnie, że masz nie nagrywać, bo dealerzy nas zjadą.
Jestem zawsze prymusem, ja idę na początek, muszę zadawać pytania. We have two like favelas that they are a little bit more safe. This one maybe and also Santa Maria.
Ah, Rocinha and uh, no, Santa, Ma- Santa Marta, and you also have Vidigal, that's behind the hill.
Mar Okay, but th those are like I think uh, uh, pretty chill.
Yeah, it's a good place to, to visit.
Okay.
Rocinha, Vidigal, Santa Marta.
But there are also some favelas that you probably don't want to go, yes?
That's it.
If you're not local.
No, yeah, even, even for people that live in, it's dangerous.
Ogólnie jest coś takiego, że te fawele, niektóre właśnie specjalnie się troszeczkę przekształcają na takie turystyczne. Powiedzą, że tak po prostu będą mogli zarobić więcej siana niż tylko na przykład handlując i tak dalej. Z tobą? Ja się niczego nie boję, ty masz
Ja powiem ci,
Daj mikrofon na
taką czapę.
że jestem tak stary.
przycisk, proszę.
Ja na odwrót, ja jestem tak obsrany jak nigdy.
O chuj wam chodzi? Ja pierdolę.
Okazało się, że Łatwo pierwszy raz jechał na motocyklu.
No trzymaj się tak i odpychaj się, wiesz, w sensie, że tak...
Ja czuję, że ja zdupię się stary.
Nie, nie, będzie dobrze, będzie dobrze.
O Jezu, ja powiem, że ta podróż to jest taki sztos.
Mamy tutaj jedną główną drogę i ogólnie małe traski dookoła, także tutaj tak naprawdę, żeby się gdzieś dostawać, no to trzeba używać motorku. Ostatnio dość dużo rzeczy na głowie, nie ukrywam, taka wycieczka jeszcze jak dzisiaj się poczułem trochę bardziej zdrowo, to dla mnie to jest najpiękniejsza rzecz, jaka mogła się przytrafić. Tam mamy łatwo.
Dotarliśmy na miejsce, gdzie rozpoczniemy naszą podróż po fawelach, eksplorując je z góry na dół.
The tourism in the favela is very important because you're helping, you're contributing.
Maybe.
So you are buying a bottle of water, you are helping a store, you know? So it's very, very important to have a tour in a community. Almost people that do tours the favelas uh, aren't Brazilian people. It's people from outside Brazil because they wanna know about the history, they wanna know the reality that we have in Rio de Janeiro.
Okay.
The population that we have here, it's more than a hundred thousand people living, okay? So it's a city in a city. Nowadays, Rocinha is the most developed favela that we have in Rio de Janeiro. We have almost everything that we have in the town, we also have here. So we have banks, we have restaurants, we have schools.
Dalej timeoutuję.
Here you say that there is like no, people are not stealing, not... Uh...
Yeah, inside Rocinha, we don't steal. We don't have situation like that because we have rules.
Yeah.
Here is a good place, okay, to, to visit with a locals, local guides of It's like that. Because in Ipanema, Copacabana, we have a lot of situation like people stealing things from you.
No jakoś wolniej na tym czacie, nie?
Jest.
Because the, the, the people like that, they know exactly where are the visitors.
Spokojniej się zrobiło.
Okay. Of course, we also have here, but they uh, respect.
Tutaj w tej Rocinhie od dwa tysiące trzynastego policja dostała możliwość wstępu i to, co pani powiedziała, bardzo ciekawe jest, że właśnie na Copacabanie może być dużo więcej ludzi, którzy kradną, którzy mogą ci zrobić krzywdę, no bo tam raczej to jest kontrolowane przez policję, a tutaj wszystko jest kontrolowane przez gangi. I oni nie chcą sobie po prostu nasrać w faweli, nie? Zarabiają całkiem spoko siano właśnie, mają turyzm. Ja jestem tego zdania, że tutaj może być nawet bardzo bezpiecznie, nie?
Ta podróż motorem w ogóle tak przy okazji zarąbista była, nie?
No, podobał się motorkiem? No spoko.
Pierwszy raz w życiu jechałem motorem w ogóle.
Naprawdę?
Pierwszy, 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 no ja w ogóle to, ale, ale taki sztos.
Spoko. Niesamowite w ogóle tutaj, jak się jeździ takim skuterem, cały czas musisz na hamulcu jeździć, przerąbanie się jeździ z górki, nie?
Perro! Wiem, że pies to perro.
Ty stary, znalazłeś małpę?
No pa, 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 widzisz tam ogon?
Jest, widzę, no, jest małpa, no. Widać było małpę, wy na pewno nie zobaczyliście, ale obiecuję wam, że jeszcze podczas tego wyjazdu zobaczymy małpy.
Nie.
It's a bracelet. It's made by a wire. She made that.
O, very nice.
Yeah, it's very uh, impressive.
Takie brazylijskie ja właśnie, kurde, dla
No właśnie, przysupportujemy. Obrigado. Dobrze, dostaliśmy jeszcze jedną dodatkową.
gratisie.
Dobra, to ja ją kradnę, dobra? No. Trzymaj, trzymaj. Stary, też mocne jest to, że możesz zobaczyć, że tutaj praktycznie nie ma cienia. Słońce jest pionowo nad nami, nie?
No nie no, ta.
Ja się boję, żeby ci ten, żeby ci głowę nie zagrzało, nie?
No ale tobie, tobie tak samo, no ale nie no, mnie to już grzeje.
Ja jeszcze mam trochę włosów, nie? Wiesz co chodzi?
A,
Teraz zmierzamy do miejsca, gdzie nie będzie zezwolenia na nagrywanie.
The drug dealer. So when I say no photo, just uh, put in your camera in and the, the bag.
będzie dobrze.
Po chwili dotarliśmy do bardziej zamieszkałej części, gdzie już mogliśmy swobodnie
Ej, wyjebie się tu jeden kabel, kurwa. Co to w ogóle jest? Zaplątanina.
rejestrować.
Ja, Brazil! I tak, i tak wiesz, głowy do tyłu daj. Ciekawostki, proszę Państwa, tutaj mieszkanie ogólnie kosztuje od dziewięćdziesięciu około tysięcy tutaj tych ich waluty, przez czasami sto, sto dwadzieścia, im niżej, tym, co ciekawe, jest drożej, im wyżej, tym taniej, ze względu na to, że właśnie trzeba gdzieś tam więcej energii poświęcić, żeby się dostać. Ciekawa ciekawostka, że tutaj woda i prąd jest za darmo. Mega fajnie.
Co? Chrisman, dzięki za Prima. Jakim cudem jest za darmo? Zajebiście.
And, and what is like the popular here in the uh, in uh, Brazil?
The popular one in, in Rocinha, it's like Fiona, but we have uh, we have uh, you know, we have different kinds of uh, around.
Yes, marihuana. Yes. Yes. Yes.
But in the favelas, uh, the thing is that in favela it, it's cheaper. That is why it's popular buying in the favelas, because it's cheap.
Okay, but uh, uh, okay, okay.
Don't cry. Five five.
Okay, okay, okay.
Five, five.
Okay?
To jak najszybciej musisz robić,
Okay.
Are you ready?
nie? Dawaj.
Yes, yes, yes.
My name is Neymar.
Pojedynek.
Oh, Neymar? I'm uh, Gabriel Jesus.
Okay, Jesus, on.
Okay.
Don't cry.
Okej. I, I want, I want, I want.
Okay, okay, <laughs> okay, okay, okay.
I want, I want.
Okay, what lie? You you're really good, you're really good.
I want, I want. Ready?
Okay.
Okay.
Don't cry.
O nie. A, to była dobra, dobra
Okay.
Don't cry.
walka.
I
Co go chłop rozjebał?
I want.
Look at me, please.
Yes.
Clap the hand. Again. Open your hand. Oh, look at this.
E, co? Kurwa, co? To było dobre.
Right or left?
Left.
Oh, this is left. Blow. Blow.
What?
Blow.
Ah.
Yes.
Oh, okay.
Right.
Yes.
Left.
Right, left, yes.
Shoes. Right or left?
Left.
Left.
Okay.
Your hand.
Uh,
Close your hand. Close.
yes.
Look at this. Open.
Ale mnie zrobił. Okay.
This is for kids.
Okay. Thank you very much, thank you very much. Z tą wodą to jest tak, że ma takiego kciuka sztucznego.
Jego. A, to ja widziałem taki trik, jak widziałem z solą, no widziałem z solą.
I tam wstawia z, z solą. No.
Walk normally, and you stop here.
Okej, okej, okej.
I'm gonna record you and the, the view.
Okej. Okej, okej, okej.
Okay?
Stary, jesteś modelem, to jest twoja pierwsza, pierwsza stary fucha.
Jak on kurwa idzie? Ja pierdolę. Pierwsza, pierwsza fucha modela już tak zjebał.
Thank you, thank you. Dobrze, dobrze.
Dobrze!
Udało się.
Okej, okej. I will give a contact to the manager so you can agree for the payment, you know. I will take the money, no problem. Tak.
E, co, że to jest nos?
No, że to jest nos, a to jest czapka i tutaj są ten. Jak to jest właśnie Mount Rushmore, to it's you, yes?
Yes, yes, my face.
Yes, very nice. Panie gościu nas tak i tutaj, że to jest szok. Bye bye.
Happy New Year, my friend.
Oh, thank you very much. Podajcie na Instagrama świrków. Stary, dwadzieścia trzy lata ma kotek. Ja
Dali im jakiegoś tipa, mam nadzieję, bo fajny dziadek.
nigdy chyba nie widziałem, żeby kot tyle mógł żyć w ogóle.
Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy teraz w takiej miejscówce, która powstała w dwa tysiące dziesiątym roku. Jak tutaj wcześniej usłyszeliście, rząd dał im prąd, wodę, daje im za darmo. Bardzo było tutaj gęsto, jeżeli chodzi o te domki fawelowe. To oni, rząd, powiedzmy, zniszczył te domy i postawił właśnie takie zwyczajne, żeby po prostu ludzie mieli trochę więcej miejsca, bo ponoć tutaj nie dało się oddychać, było bardzo wręcz ciężko, nie? Ja tutaj liczę na to, że może jakiś senior przyjdzie, ale te szachownice takie liche, chciałbym pokazać swoją siłę szachową. Fajnie, nie? Religia chrześcijańska też jak jesteśmy Polakami, to mamy kredyty tutaj właśnie za Juana Pablo Segundo, no i za Lewandowskiego, nie? Ja nie wiem, k***wa, co wy Polacy macie czasami, że lubicie sobie po lewusiu y, pocisnąć, ale będę go bronił i ja to widzę, jak właśnie jestem za granicą. Lewy, k***wa,
Ja myślałam, że mu o Lewusa chodzi. I mówię, czemu Patec broni Lewusa? Nikt na Lewusa nie najeżdża, o co chodzi? <laughs> Kurwa.
otworzył tak drzwi ludziom i tak spopularyzował Polskę na całym świecie. Lewandowski właśnie jest, kurde, bohaterem narodowym. Bardzo skromny.
A ja właśnie, szczerze powiedziawszy, ja dużo bardziej wolę takie skromne kościoły, yy, gdzie nic się nie rozprasza dookoła, yy, niż wszystko złote, wszystko świeci, pstrokate, błyszczy. To strasznie moim zdaniem odwraca uwagę yy, od tego, po co przychodzisz. I nie wiem jak wy, ale ja zawsze się gapiłam po ścianach, sufitach, yy, po rzeźbach czy po czymś. Zamiast się skupić na tym, po co tam jestem. Też nie lubię baroku. Tak, tak.
Kościółek. And who is this guy uh, of the Jesus uh, place?
Yeah, he's from here. It's a person from Rocinha that made the, the graffiti.
So he's... Ah, so he was the creator of the graffiti.
Yeah.
Poszliśmy coś wszamać.
Jak była?
Kurde, to nie jest ser chyba, nie wiem, co to jest.
To jest coś innego, nie? Takie...
Taka, okej, ale...
Może być? Doda trochę energii?
Jak na trzy złote.
Spoko. Jak tak tutaj się żyje i są na przykład starsi ludzie, nie?
No.
Wiesz, to nie muszą tutaj popylać potem, nie?
Nie no, to jest przy... przy...
Nie mają opcji, nie?
Ej, Patec naprawdę jest jak ojciec dla tego, dla tego łatwo gang. Ja tam, pojadłeś? Zjedz coś. O, czapeczkę może załóż, bo udaru słonecznego dostaniesz. E, tutaj była historia taka, że tutaj chodzą ludzie tacy tam, a tutaj jest kościół, który wybudowany był w tym i tym. <laughs> No kurwa, jak taki tata na wycieczce, no.
No.
Normalnie popylają góra tu, tam wiesz, na samą górę.
Tak. Tylko że są, i też dlatego jest też tańsza cena, nie? Schody takie, nie? I tak jak chcesz iść do góry, to musisz po takim schodzie jednym. Proszę dać tutaj rzetelną opinię na temat Brazylii.
Właśnie przed chwilą tutaj opowiadałem, że dla mnie takie top dwa, top trzy kraje, jakie odwiedziłem.
Mamie opowiedz, jak się bawisz?
Jak na razie, co nie? Naprawdę. Pod każdym względem mi się tu podoba praktycznie, co nie? To co mogło być lepiej?
Nie jest drogo, żarcie całkiem spoko. Jeszcze jesteśmy trochę krótko, nie?
Cieplutko, no.
Żebyśmy ocenili. Jest cieplutko, jest fajny vibe, nie?
Ale...
Ludzie spoko.
No, o, no. Nie no, kurde, sam, chyba tutaj tylko byłoby lepiej, jakby to było takie bardziej, wiesz, takie może bez... Chociaż w sumie i tak jest bezpiecznie, tak jak gadaliśmy o tym przed chwilą.
No.
Masz ten lekki, leciutkie obawy masz zawsze, co nie? No w Polsce czuję się bezpiecznie na pewno niż to, jak wejdę do faweli, Rozumiem.
I zakończyliśmy naszą wycieczkę po fawelach.
It was a pleasure. It was a pleasure.
A teraz idziemy zrobić to, na co wszyscy czekają.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Tutaj. Jestem zazdrosny strasznie o mojego kumpla, który ma mega tutaj zgarnia street credit, nie?
Właśnie, ale wiesz, jaka fryzura ci da street credit.
Ale to, no właśnie tak myślisz, nie?
Wiesz co, no, wiesz jaka jest, jest opcja na to, no wiesz.
No. Wiadomo, że chodzi o fryzurę k***a Ronaldo, ale jest problem, bo ja mam w chuj przejebane zakola, no ja jeszcze ja jestem zakolakiem. Ja się boję, że jak on miał prosto głowę, wiecie, tak miał głowę, tak miał włosy, to to mu się działo. A jak ja mam już zakole tak, to ja bym tutaj miał jajko, a nie Nazario.
O nie.
Myślę, że to już na, na sto procent ta fryzura wlatuje.
Stary, no moje zakole jest zbyt gigantyczne, żeby...
Nie no, wydaje ci się. Nie no, będzie dobrze, zaufaj mi, będzie dobrze.
Kurde.
Kurwa, on tak hypuje ten, ten, bo, <laughs> bo wie, jak on będzie wyglądał.
Nie no, do, no ja myślę, że to może ci pasować na stałe. Tak szczerze mówię.
Dobra. Ja wiem, że to nie będzie pasować na stałe.
Nie no, zobacz, za, wizualizację, no zobacz. O. Nie no, myślę, że...
Nie, ja gdyby... Nie, nie, nie bierz na siebie odpowiedzialności.
Nie no dobra, dobra, nie, nie będę kłamał, nie będę kłamał, to nie będzie dobrze, no nie będzie dobrze, ale to, no wiesz, no.
Mi się podoba ogólnie taki pomysł. Ja też, tak jak mówiłem, bardzo chciałem sobie zrobić fryzurę, ściąć tą fryzurę, no bo przy tych przygotowaniach do Monteveresty cały czas się pocę, cały czas mam, jestem, jestem po prostu mokry, nie? Nawet tak jak teraz, trochę mi głupio, że taki jestem pod, podmoczony, ale dzięki temu, że sobie skrócę fryzurę, to będę po prostu mógł się mniej pocić. Będzie to bardziej efficient. Zajebiście.
Nazario? Jest possible? Nie wiem, że ty to robisz ostatecznie, jakoś tak tyle kręciłeś, myślałem, że już naprawdę odpuścisz to, ale to może być zarąbiste.
Ogólnie przepraszam e, rodziców, przepraszam wszystkich. Gościu w ogóle, e, wiesz, w ogóle nie sprawdził linii włosów, nie? Nie sprawdził zakoli, nie sprawdził niczego. Zabiera się do roboty. Boję się, że będę musiał skończyć na łyso bardzo szybko.
Ale nie no, mnie tutaj fryzura wygląda.
Ciekawie będzie wyglądał patec na łyso.
Mi się wydaje, że on wie, co robi, nie? Że on nie, nie pierwszy raz e, robi taką fryzurę, nie? Widać
Ej, patec w takich krótkich włosach jak dziesięciolatek. W sensie strasznie mu z wieku to zabrało.
zakole męskie. No ogólnie czapka będzie dużo robiła, nie? Ej, powiem ci, nie, nie jest aż tak źle, jak myślałem,
No jak dzieciaczek.
Nie, mówię, mówiłem ci, że ty masz głowę do tego.
nie? Mówisz?
Ty wyglądasz jak Beckham.
Ogólnie czuję, że się trochę skrzywdziłem na najbliższe pół roku. To zrobiłem w mniej więcej siedem minut, nie?
Nie no, zobacz, czekaj, patrz, patrz, patrz. Nie no, kurde.
Bez dużego przypału.
Może odkryłeś, wiesz.
Nową modę, stary, może...
Nie no, to, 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 nie no, kurde, no.
Nie, no dobrze jest, serio mówię ci, nie przejmuj się. No mogą ci, wiesz, mogą ci pisać, że tak nie jest, ale to znaczy, że to są hejterzy. Ale tutaj, nie no tak szczerze mówiąc, no to, no to nie, no to nowa moda to to nie będzie, ale nie, nie, nie.
Masz być szczery zawsze, nie?
Ale nie, no szacun, że to zrobiłeś, fajnie. Bo jakbyś spękał, to nie, wiesz, a tak to pokazałeś klasę.
Stary. Nie podoba mi się, nie podoba mi się narracja zmieniana. Od sa na samym początku było stary, będziesz oglądał zajebiście. A teraz jest, że szacun, że to zrobiłeś. No, <laughs> dobrze, że nie spękałeś, nie? A mam w miarę taką okrągłą głowę, czy nie do końca z tyłu?
To właśnie masz, masz dziwną głowę, masz takie jak to, to Play-Doh trochę.
Proszę.
No wiesz, te, te gniotki takie, to masz trochę taką głowę.
Brother, good? Ronaldo. Jest. Obawiałem się, że może być gorzej. Ej, stary, wydaje mi się, że teraz mam tak przynajmniej plus dwadzieścia do strzałów z dystansu, nie? Finish? Dobrze, proszę państwa. Zrobiliśmy sobie niesamowitą fryzurę.
Tragedia!
Eee, no jest spoko. Trochę mnie przy... Tutaj mam nawet bliznę jakąś. Dobrze to wygląda. Ronaldo! Very good, Ronaldo jest. Teraz mi się wydaje, że jestem tutaj mistrzem Brazylii. Very good, very good. To jest coś, z czym się właśnie pożegnałem. Kiedyś to było, nie?
Uuu!
Nie jest aż tak źle, jak myślałem, proszę państwa.
Jest dobrze, mówiłem.
I co, wyglądam jak zapałka?
Powiem, że, że tak obiektywnie z tą koszulką Brazylii ma to klimat. Wygląda to dobrze.
Piąteczka, stary.
Jest dobrze.
Proszę państwa, tutaj właśnie Łatwo Gang podsumował tą całą akcję, że to jest niesamowite, że nam się tutaj, proszę państwa, udało rzeczywiście do tej Brazylii. Niesamowity vibe, okej, dobra, może i daleko, może i ten, ale zajebiście, nie? Prawda?
No nie no, już to jest kompletnie tak. Ale nie kupiłem ci. Ronaldo! Ale to, ale to, to, to jest
Ej, oni... Ktoś pisał, że jak z Kac Vegas wyglądają. Bez kitu. Jakby obudzili się w filmie Kac Vegas i to już byłoby ten dzień po imprezie. I to są oni, nie? Tylko że w Brazylii.
ten fryz już się zwrócił, już się zwrócił.
Już się zwrócił, teraz może być już tylko lepiej, nie?
Ale widać, że oni lubią.
Bierzemy Uberka i zawijamy, nie? Ronaldo! Ja się tylko boję jednej rzeczy, że jeżeli ta brazylijska koszulka zostanie ściągnięta, to straci tak pięćdziesiąt procent vibe'u, nie?
Na pewno, na pewno.
Ja to bym się bała o udar słoneczny przede wszystkim. Bo już nie ma w ogóle włosów i łatwo mu będzie przysmażyć czerep.